Wejdź na stronę www.naszelementarz.men.gov.pl. Kliknij w zakładkę Generator kart pracy. Po otwarciu strony startowej kliknij w zakładkę Otwórz generator kart pracy online. Otworzy się strona główna generatora kart pracy. Teraz możesz przejść do tworzenia nowej karty pracy. Wpisz tytuł karty pracy, którą chcesz otworzyć. W polu Opis możesz dodać instrukcję korzystania z Twojej karty. Wypełnienie tego pola nie jest obowiązkowe. Kliknij w przycisk Rozpocznij tworzenie nowej karty. Przejdziesz do obszaru roboczego, w którym możesz rozpocząć tworzenie swojej karty pracy. Pusta karta pracy pokryta jest siatką pomocniczą ułatwiającą rozmieszczenie elementów na stronie. Przy zapisywaniu i wydruku siatka jest niewidoczna. Na każdej karcie znajdują się następujące pola: numer karty pracy, tytuł karty pracy, imię i nazwisko, data, klasa. W menu po prawej stronie ekranu znajdują się następujące przyciski. Zapisz zmiany. Zapisz zmiany w karcie pracy. Zachowaj kartę. Zachowaj kartę do dalszej pracy. Na podany adres mailowy zostanie wysłany link umożliwiający powrót do karty. Obiekty. Skategoryzowana baza obiektów, które będą użyte przy tworzeniu karty pracy. Warstwy. Pozycje obiektów w stosie. Galeria. Zbiór gotowych kart pracy. Czytanki. Przeznaczone do edycji bądź wydruku czytanki z naszego elementarza. Drukuj PDF. Zapisz swoją kartę pracy w formacie PDF. Drukuj instrukcję. Wydrukuj tekst zapisany w polu opis. Edytuj informacje. Zmień tytuł i opis swojej karty pracy. Zgłoś zmianę. Prześlij uwagi do generatora kart pracy. Pomoc. Skorzystaj z instrukcji dla użytkownika. Strona startowa. Wróć do strony głównej generatora. Kartę wypełnia się obiektami metodą przeciągnij i upuść. Z prawego menu wybierz pozycję obiekty i kategorię obiektów lub wpisz nazwę szukanego obiektu w wyszukiwarce. W kategorii obiekty z elementarza znajdują się przystosowane na potrzeby generatora kart pracy obiekty graficzne znajdujące się w naszym elementarzu. Wybierz obiekt i przytrzymując myszą przeciągnij go na obszar roboczy. Obiekty graficzne możesz przesuwać, obracać, zmniejszać, powiększać oraz usuwać. A za pomocą skrótów klawiszowych także powielać lub łączyć w grupy i przemieszczać je na karcie.
Specjalne obiekty umożliwiające wpisywanie treści, np. poleceń dla uczniów, znajdują się w kategorii obiektów polecenia. Możesz dowolnie zmieniać rozmiar pola obiektu specjalnego. W kategorii obiektów Nauka pisania znajdują się pola wyposażone w liniaturę, na której można, używając klawiatury, tworzyć obiekty do nauki pisania w wersji z łączeniami liter, bez łączeń oraz ze strzałkami wskazującymi kierunek pisania. W tym polu można wyłączyć liniaturę, a także ustawić poziom przezroczystości liter, na przykład do nauki pisania po śladzie. W kategorii obiektów Matematyka znajdują się pola z kratką, w których można wpisywać zadania matematyczne za pomocą cyfr i liter z klawiatury komputera. W kategorii Piktogramy komunikacyjne znajdują się kolorowe symbole, piktogramy, umożliwiające tworzenie kart pracy dla uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Jeżeli obiekty nakładają się na siebie, możesz zmieniać ich położenie w stosie warstw. Przejdź do pozycji warstwy, chwyć myszą nazwę obiektu i przeciągnij ją w odpowiednie miejsce na liście. Twój obiekt znajdzie się nad lub pod innym obiektem w karcie pracy. Po ustawieniu wszystkich elementów w karcie pracy należy ją zapisać. Wystarczy kliknąć w przycisk Zapisz zmiany w górze menu. Możesz zapisać kartę na komputerze, korzystając z opcji Drukuj PDF lub zachować kartę w generatorze, aby później móc dalej ją edytować. Wystarczy podać swój adres e-mail, na który zostanie wysłany link umożliwiający powrót do karty. Przed skorzystaniem z opcji Zachowaj kartę lub Drukuj PDF musisz zapisać zmiany. W przeciwnym razie karta pracy zostanie pusta. Dotyczy to również zmian wprowadzonych przy ponownej edycji karty.
Galeria. Galeria zawiera zbiór gotowych kart pracy przygotowanych przez MEN do wykorzystania przez wszystkich nauczycieli. Wszystkie karty pracy podzielone są na 8 kategorii. Kategorie ogólne, zielone, odnoszą się do poszczególnych edukacji szkolnych. W kategoriach podkreślonych kolorem czerwonym znajdziesz karty z elementarza stworzone na bazie ćwiczeń z naszego elementarza, posegregowane według nazwy części podręcznika i numerów stron, do których się odnoszą. Karty dla uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi złożone z kolorowych piktogramów komunikacyjnych. Aplikacja offline. Aby skorzystać z generatora kart pracy offline, nie potrzebujesz stałego połączenia z internetem. Możesz pobrać aplikację na swój komputer. Wystarczy kliknąć w zakładkę Pobierz generator kart pracy offline. Aplikacja offline posiada znacznie skromniejsze zasoby obiektów niż generator online i nie jest na bieżąco uaktualniana. Daje natomiast użytkownikom możliwość dodawania własnych obiektów, zdjęć, grafik, rysunków itd.